Szanowni Państwo, w ubiegły piątek, to jest 17 kwietnia, oficjalnie ogłoszona została już tzw. Tarcza antykryzysowa 2.0. Jest to ustawa, która wprowadza szereg modyfikacji prawnych, w tym również w obszarze szkolnictwa wyższego i nauki. W ramach akcji prowadzonej przez Instytut Rozwoju Szkolnictwa Wyższego PomagamyUczelniom, na bieżąco informujemy władze rektorskie i pracowników uczelni o działaniach, które są niezbędne do podjęcia w tym trudnym okresie czasu, jak również o czynnikach, elementach, które należy wziąć pod uwagę przy planowaniu długofalowym, przy podejściu strategicznym. Dlatego też nasi eksperci przygotowali komentarz do wybranych przepisów tejże ustawy, który to już niebawem będzie do Waszej dyspozycji. Ja natomiast dzisiaj chciałbym opowiedzieć krótko na temat zmian, jakie Tarcza 2.0 przewiduje w odniesieniu do przepisów wprowadzających ustawę Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, bowiem zdecydowaliśmy, że przepisy te nie znajdą się we wspomnianym przez nas komentarzu, niemniej jednak wymagają przynajmniej skrótowego, odrębnego omówienia. Główną modyfikacją, najważniejszą w zasadzie, która rozpoczyna lawinę kolejnych, jest ta dotycząca przesunięcia terminu ewaluacji. O tym pomyśle, o tej idei nasze środowisko dowiedziało się już wcześniej, natomiast nie były znane żadne szczegóły. Co więcej, nie znalazło się to w pierwotnym projekcie ustawy, która trafiła pod obrady parlamentu. Natomiast w tej wersji oficjalnej, która już została ogłoszona, dowiadujemy się z niej, że ewaluacja rozpocznie się 1 stycznia 2022 roku i obejmie swoim zakresem lata 2017-2021. To już jest pewne. Natomiast czekamy teraz na szczegółowe rozporządzenie ministra, z którego dowiemy się, czy i w jakim zakresie ta modyfikacja terminu wpłynęła na szczegółowe zasady dotyczące prowadzenia oceny. Przesunięcie tego terminu skutkuje zmianą wielu przepisów ustawy wprowadzającej. Szczegółowo wyciąg tych wszystkich przepisów znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej i na Facebooku. Punktowo odnosząc się tylko do kluczowych z nich. Jeżeli chodzi o obszar kształcenia, to tutaj o rok czasu, to jest do 31 grudnia 2022 roku, przedłużono tym uczelniom, które posiadają uprawnienie do nadawania stopni naukowych, prawo do prowadzenia kierunku studiów bez konieczności uzyskiwania pozwolenia ministra. Przypomnę tylko, że po tej dacie będzie to bezpośrednio powiązane z posiadaną kategorią naukową. Analogicznie to jest do końca 2022 roku. Przedłużony został termin dla tych uczelni, które ubiegają się o pozwolenie na utworzenie studiów na kierunku lekarskim lub lekarsko-dentystycznym i posiadają uprawnienie do nadawania stopnia doktora w zakresie nauk medycznych lub nauk o zdrowiu.
W przypadku uczelni, które prowadzą studia przygotowujące do wykonywania zawodu nauczyciela, ale nie posiadają uprawnienia do nadawania stopnia w danej dyscyplinie, one mogą prowadzić dokształcenie po spełnieniu szeregu tych dotychczasowych ustawowych wymagań, przy czym, i tu nastąpiła modyfikacja, ostatnia rekrutacja prowadzona będzie na rok akademicki 2022-2023. Zmiana terminu ewaluacji wpływa również na kwestie związane z funkcjonowaniem szkół doktorskich, a mianowicie do 30 września 2023 roku, a nie jak było pierwotnie 2022 roku, uprawnienie do prowadzenia takiej szkoły doktorskiej posiadają te podmioty, te uczelnie, które posiadają prawo nadawania stopni naukowych. I tutaj analogicznie jak w przypadku uprawnienia do prowadzenia studiów, prawo do prowadzenia szkoły doktorskiej po tej dacie będzie również powiązane z posiadaną kategorią naukową. W odniesieniu do doktorantów studiów doktoranckich wprowadzono możliwość przyznania przez kierownika podmiotu prowadzącego takie studia zapomogi w uproszczonym trybie. W okresie tym obecnym, czyli w okresie zawieszenia kształcenia na studiach doktoranckich. Wreszcie z przesunięciem ewaluacji wiąże się konieczność odłożenia w czasie wejścia w życie przepisów odnoszących się do statusu uczelni akademickich i zawodowych i ich nazw. Status ten będzie ostatecznie wiązany z posiadaną kategorią naukową, natomiast o tej kategorii dowiemy się dopiero po zakończeniu procesu ewaluacyjnego, co jest naturalną konsekwencją tej pierwszej zmiany, o której wspomniałem. Proszę Państwa, to są tylko niektóre główne, wybrane modyfikacje przepisów wprowadzających do ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Zachęcam do zapoznania się z całym materiałem, z tym wyciągiem z przepisów i dzielenia się tą wiedzą. Zachęcamy również, zapraszamy do współpracy wszystkie osoby, które chcą aktywnie włączyć się w akcję PomagamyUczelniom, które chcą rozwiązywać problemy systemowe szkolnictwa wyższego. Piszcie do nas na naszego maila, piszcie do nas na Facebooku. Dziękuję bardzo i życzę Państwu miłego tygodnia.